Cześć kochani, witam Was serdecznie w 13. odcinku podcastu pod tytułem Świadome Rozkminki. Ja mam na imię Karolina i dzisiaj będę opowiadała o tym, dlaczego mimo wysokich wibracji nie manifestujemy tego, czego chcemy i co ma do tego nasze wyższe ja, nasza intuicja. Ja ogólnie już nagrałam kilka filmików na YouTubie o trikach manifestacji, więc jeżeli ktoś ma ochotę sobie obejrzeć, to zapraszam, bo jest cała playlista. Jak wpiszecie Karolina Kuraj triki manifestacji, to będzie. Mogę też wrzucić link tutaj w opisie na YouTubie i Spotify. Ale generalnie to jest bardzo ważny temat, bo w duchowości, w takim rozwoju świadomości często się mówi o tym, żeby tylko być w pozytywnych wibracjach, wysokich wibracjach, żeby być zadowolonym z życia, żeby wszystkich kochać i tak dalej i wtedy wszystko przyciągniemy. To jest taki mit na podstawie książki Sekret lub też filmu Sekret, gdzie my myślimy, że okej, jak teraz będę się tylko skupiać na tych pozytywnych rzeczach, to wszystko pozytywne do mnie przyjdzie. To jest prawda, ale tylko i wyłącznie w momencie, w którym my nie mamy żadnego oporu wewnętrznego do tego, o czym myślimy, do tego, co chcemy zmanifestować. Dlatego, że jeżeli coś nie manifestuje się w naszym życiu teraz, to znaczy, że jest w nas część jakaś, która opiera się temu, co chcemy zmanifestować. Czyli jest część nas, która tak naprawdę wcale tego nie chce. Więc my, skupiając się tylko i wyłącznie na pozytywnych wibracjach i pozytywnych emocjach, nie dajemy się wyrazić części nas, która tak naprawdę potrzebuje od nas zrozumienia, akceptacji i potrzebuje, żebyśmy też zobaczyli, czego ta część tak naprawdę chce i dlaczego ona nas w cudzysłowie sabotuje, bo tak naprawdę to nie jest sabotaż, gdyż ta podświadoma część nas naprawdę myśli, że my przez to skorzystamy, że ona nas blokuje. I dam wam najpierw taki przykład, bo może to łatwiej jest zrozumieć, że jeżeli my chcemy przykładowo zarobić więcej pieniędzy, ale mamy gdzieś wewnętrznie przekonanie, że bogaci ludzie to są źli ludzie, albo że jak zarobię więcej pieniędzy, to stracę przyjaciół, bo oni nadal będą biedni, a ja będę bogaty lub bogata, to już nie będę się z tymi samymi ludźmi zadawał. Albo może jak będę bogata, to więcej ludzi coś będzie ode mnie chciało, będę miała więcej odpowiedzialności, może będę w większym niebezpieczeństwie, bo będę miała więcej pieniędzy do rozporządzenia i może jacyś ludzie się o tym dowiedzą i wtedy w jakiś sposób jest to dla mnie niekorzystne. Tak? I te wszystkie blokady, te wszystkie opory wewnętrzne to są właśnie te rzeczy, które sprawiają, że nie manifestujemy. Mimo tego, że codziennie możemy mówić sobie, o, mam tyle pieniędzy, pieniądze do mnie łatwo przychodzą, spływają do mnie w obfitości i tak dalej, to nasz opór wewnętrzny sprawi, że nie stanie się to nasza manifestacja, bo tak naprawdę czasami te nasze afirmacje sprawiają, że my czujemy, że my się oszukujemy. Patrzymy w portfel, mamy tam 5 złotych, a mówimy sobie, że zarabiam 100 tysięcy miesięcznie. No nie, nasza podświadomość to też wie i czuje. Jeżeli my okłamujemy siebie, to stwarzamy tak naprawdę więcej oporu wewnętrznego. Więc z tymi afirmacjami to też sobie zobaczcie na YouTubie, bo jeden z tych trików manifestacji, o których mówię, właśnie się nazywa afirmacje i tam mówię w tym filmiku o tym, jak dobrze mówić afirmacje, żeby w ogóle one zadziałały, tak? Bo same afirmacje nie pomogą. My musimy najpierw ogarnąć ten nasz opór wewnętrzny, który jest tak naprawdę pracą na poziomie podświadomym, bo my teraz świadomie myślimy, nie no, ja oczywiście, że chcę zmanifestować te 100 tysięcy złotych miesięcznie, tak? Ale mamy tyle oporu wewnętrznego i im mniejsza, no nie, im większa różnica między tą kwotą, którą chcemy, a tą, którą teraz zarabiamy, tym też większy ten opór i dużo więcej warstw tego oporu jest tak naprawdę. Więc my, jeżeli chcemy coś zmanifestować, a nie mamy przekonania, że możemy, bo jest w tym gdzieś jakiś opór wewnętrzny, to po prostu to się nie stanie. I chciałabym o tym powiedzieć, bo wiele osób, które uczy o manifestacji, uczą tylko tego podejścia właśnie takiego top-down, czyli wytwarzamy te wysokie wibracje, żeby być wibracyjnie zgodnymi z fajnymi rzeczami. Okej, to jest prawda, ale oprócz tego trzeba wejść też te negatywne aspekty nas i te niskie wibracje po to, żeby odbić się od dna, żeby uwolnić tą energię niską z naszego ciała i żeby móc wyrazić ten opór wewnętrzny, który jest. Czyli przykładowo z tymi pieniędzmi może wyrażę ten strach przed braniem odpowiedzialności albo strach przed samotnością, bo jeżeli będę miała więcej pieniędzy, a stracę przyjaciół, to to może być strach przed samotnością. Lub też jakieś inne blokady, tak? To dla każdego co innego tak naprawdę. Ale najpierw ogarnijmy ten opór wewnętrzny, który sprawia, że tego nie manifestujemy, bo później tak naprawdę bez oporu wewnętrznego to te rzeczy się zmanifestują szybciutko. Więc to jest bardzo ważne i w tym też będę... Więc to jest bardzo ważne i tego będę też uczyła na moim programie Proces Przebudzenia. Od 12 sierpnia zaczynamy, to jest program grupowy i tam będziemy pracować właśnie z podświadomością i pokażę Wam, jak odkryć te blokady do manifestacji tego, czego chcecie i jak z tym popracować. To jedna z technik, które ja używam z klientami, nazywa się praca z częściami. Oczywiście, jeżeli ktoś chce sesję 1 na 1, to też zapraszam, ale będę Was uczyła też w energii grupy, jak z tym pracować ze sobą i też z grupą, z kimś innym, żeby dotrzeć do tych części nas, które właśnie są w oporze i pokażę Wam krok po kroku, jak to robić. Więc musimy najpierw ogarnąć, jaka jest energia w opozycji, czyli jakie jest przekonanie, które wierzymy, które jest dla nas niekorzystne, które jest w opozycji do tego, co chcemy zrobić. Ja też z klientami ogólnie na sesjach 1 na 1 używam takiej metody, która się nazywa Psych-K. Też mam o niej filmiki na YouTube, jak chcecie. Psych-K się pisze. I to jest metoda, która polega na tym, że balansujemy półkule mózgowe, prawą i lewą, po to, żeby odpuścić właśnie opór. Bo jeżeli my mamy opór wewnętrzny, to jest bariera pomiędzy prawą a lewą półkulą mózgu. I my przez to, że wchodzimy w proces zmiany przekonania, możemy zobaczyć ten podświadomy opór, te emocje, te właśnie myśli, które krzyczą nie, tak wcale nie jest, jak chcemy powiedzieć jakieś pozytywne przekonanie. I wtedy uwalniamy to, stajemy się tego świadomi i przeprogramowujemy to dosłownie w ciągu kilku minut, bo Psych-K jest moją ulubioną metodą, która jest najszybsza, a ja ogólnie lubię bardzo szybko i efektywnie wprowadzać zmiany w siebie i też w ogóle u innych. Więc tak, Psych-K jest super, jakby ktoś chciał, to zapraszam na sesyjkę, bo tego to już nie mogę Was nauczyć, dlatego że to jest dużo głębszy proces, żeby wiedzieć, jak to zrobić, ale 1 na 1 mogę Was w tym wesprzeć. Jak ktoś chce spróbować zmienić przekonania dosłownie w trymiga, to zapraszam. No ale dobra, kolejna rzecz, którą chciałabym wspomnieć o tej manifestacji, oprócz tego, że najpierw trzeba opór wewnętrzny ogarnąć, który jest związany z niskimi wibracjami, które są skumulowane w naszym ciele, czyli traumy z dzieciństwa, właśnie niewspierające przekonanie i tak dalej, to też jest tak, że w tej manifestacji my za bardzo właśnie chcemy być tymi pozytywnymi ludźmi, bo boimy się, że jak skupimy się na tym negatywnym, to wtedy zmanifestujemy to negatywne. To jest nieprawda, bo jeżeli raz a porządnie skupimy się na tym negatywnym, co w nas jest i przez proces pracy z traumą, pracy z emocjami uwolnimy to z ciała, to wtedy tego już nie będzie w nas. Więc to nie jest tak, że my to rozdmuchujemy i że my się retraumatyzujemy czymś, tylko wchodzimy w te negatywne emocje po to, żeby je przerobić i z nich wyjść, żeby już nam było później lżej i lepiej, a nie po to, żeby one nas gnębiły i żeby cały czas sobie w tym pływać i manifestować jakieś gówienko, tak? To nie o to tutaj chodzi. Więc to chciałabym też wspomnieć, bo to jest bardzo ważne dla mnie, żebyście wiedzieli, że skupiając się nawet na tych niskich wibracjach, to nie jest tak, że my je manifestujemy, bo my je przerabiamy, dlatego że my je przerabiamy i z nich wychodzimy. Przynajmniej na moich sesjach. Nie wiem, jak jest u innych. Także to też w procesie przebudzenia w tym programie coachingowym będziecie mogli doświadczyć, jeżeli ktoś ma ochotę, to napiszcie do mnie karolina.kuraj@gmail.com albo znajdźcie moje media społecznościowe i dajcie znać, bo do końca czerwca jest jeszcze niższa cena, także zapraszam.
Potem w lipcu już cena wzrasta, a program zaczyna się 12 sierpnia. Kolejną rzeczą, którą chciałabym tu wspomnieć, to jest to, że jeżeli my mamy jakieś pragnienie wewnątrz i bardzo czegoś chcemy, piszemy sobie te afirmacje i tak dalej, z poziomu duszy lub z poziomu ego, bo to z różnych jeszcze poziomów te afirmacje możemy pisać, tak? Czyli jest pragnienie naszego serca takie prawdziwe, jest też pragnienie naszego umysłu, które zostało zaprogramowane gdzieś tam przez dzieciństwo, przez nasze paterny tego, z czym się wychowywaliśmy. I to może nawet nie jest nasze autentyczne ja. Ja bardzo często zresztą na sesjach z klientami doświadczałam tego, że nie wiem, ktoś, kto był na przykład jakąś głową biznesu i zarabiał nie wiadomo jaki hajs i tak dalej, nagle po procesach wewnętrznych stwierdził, że kurczę, ja w ogóle nie chcę teraz robić biznesu, ja chcę robić na przykład rap. I potem się przeprogramował całkowicie i zaczął być muzykiem zamiast przedsiębiorcą, odpuścił sobie ten biznes na jakiś czas, no a potem po kilku latach już z poziomu totalnie serca i autentyczności wrócił do biznesu, ale już totalnie innej energii i z innej intencji tak naprawdę, bo nasze dlaczego, nasze czemu pod tym, co robimy, czyli dlaczego w ogóle coś robimy, czyli intencja, jest najważniejsza w naszych działaniach. Dlatego też czasami nie manifestujemy tego, czego chcemy, bo nasza intencja zrobienia tego nie jest dobra. Przykładowo, jeżeli, nie wiem, zarabiamy pieniądze, bo to już przykład z pieniędzmi podałam, jeżeli zarabiamy pieniądze ze strachu przed byciem biednym, to totalnie inny rezultat będziemy mieli, gdy jeżeli zarabiamy pieniądze z miłości do komfortu życiowego lub z miłości do wolności. Więc intencja strachu lub intencja miłości to są też dwie różne rzeczy i na to też trzeba zwrócić uwagę. No ale dobra, jaką jeszcze rolę pełni ta nasza intuicja i to wyższe ja w manifestacji? Bo to też jest ważne, żeby to wspomnieć. Ja już też o tym mówiłam w niektórych moich YouTubach wcześniejszych, jakiś czas temu, kilka lat temu, że my tak naprawdę czasami nawet możemy tworzyć naszą rzeczywistość, jeżeli przykładowo mamy limitujące przekonania, jakieś ograniczające nas rzeczy w środku, to i tak możemy zmanifestować to, czego chcemy, ale my musimy to wtedy wybrać jako naszą nową rzeczywistość. Musimy stworzyć tak zwane napięcie kreatywne, czyli jakby tą różnicę pomiędzy tym, gdzie jesteśmy, a tym, gdzie chcemy być. Bo czasami ludzi to wprowadza w taki stan, gdzie są niepewni lub też tacy bezsilni wręcz, czy czują się jak ofiary losu wobec tego, że kurczę, to ja teraz muszę przeprogramować wszystkie moje ograniczające przekonania, ale przecież tego jest tyle, to ja już nigdy nie zmanifestuję życia, jakie chcę. To tak nie jest, bo jeżeli my jesteśmy w stanie wyjść poza naszą podświadomość i świadomość i wejść totalnie do nadświadomości i wizualizować i przyciągać tą naszą wizję, manifestację z poziomu właśnie tego wyższego, bez żadnego oporu wewnętrznego, nawet przez kilka minut tylko. I jeżeli ta nasza ścieżka jest zgodna z naszą nadświadomością, to to się może stać nawet bez przeprogramowywania przekonań, gdy to jest zgodne. Więc tutaj wspomnę o dwóch rzeczach. Jedna to jest taka, że możemy zrobić medytację, którą zresztą ja też mam nagraną, taką, gdzie my rzeczywiście odkrywamy nasze pragnienia duszy, a nie pragnienia ego, nie naszego umysłu, tylko naszego serca, naszej esencji. I wtedy wybieramy te rzeczy w życiu i przyciągamy je do swojego życia i coraz szybciej, coraz bardziej one się łatwiej, coraz łatwiej się manifestują. To jest jedna rzecz, więc patrzmy, z którego poziomu jakieś pragnienie wychodzi i wtedy powtarzając na przykład wybieram życie, w którym mam to i to, to przyciągamy to. Ale drugą rzeczą jest to, że jeżeli my mamy pragnienie, to nasza dusza czasami nie pokieruje nas w to, co jest przyjemne. A my te wysokie wibracje kojarzymy z czymś zawsze pozytywnym i przyjemnym. Tylko że intuicja nie zawsze nas prowadzi do przyjemnego, bo czasem nas prowadzi do tego, co jest totalnie najgorszym gównem, co musimy przeżyć, uwolnić z ciała, wyleczyć, dopiero żeby być zgodne wibracyjnie z tym, czego chcemy. Więc przykładowo, jeżeli ja chcę zmanifestować partnera na życie, to intuicyjnie będę czuła, żeby przykładowo wejść w relację z kimś, kto może nie jest tym moim partnerem jeszcze, kto mnie striggeruje. Ja taką miałam historię, gdzie weszłam w relację z kimś, gdzie czułam, że mam to zrobić, kto mnie wytriggerował i to niejednokrotnie tak zrobiłam, do takiego stopnia, że po prostu wzbudził we mnie wszystkie emocje z mojej traumy opuszczenia przez tatę z dzieciństwa. I dzięki temu ja staję się coraz bardziej zgodna wibracyjnie z tym, kto mnie nie opuści. Bo wchodząc w te emocje, w te żale, smutki, wkurzenie, żeby nie powiedzieć gorzej, tęsknotę, bezsilność, ofiarę losu i tak dalej, i uwalniając te wszystkie emocje z ciała, ja coraz bardziej dostrajam się do tej rzeczywistości, w której już nikt mnie nie opuszcza, bo ja nie mam w sobie emocji opuszczenia już. Ja nie mam już w sobie takiej energii. Bo wszystko, co się dzieje, to jest lustro nas. Więc przez prawo przyciągania, jeżeli ja mam jeszcze w sobie traumę opuszczenia, no to wiadomo, że moja energia będzie przyciągać ludzi, którzy mnie opuszczą. A jeżeli ja tą traumę przepracuję, to wtedy już moja energia będzie z poziomu pełni siebie też przyciągała drugą osobę, która będzie pełnią siebie. I ja taką osobę chcę przyciągnąć, a nie kogoś, kto też jest niedoleczony. Dlatego moja intuicja mnie prowadziła czasami do nieprzyjemnych rzeczy. I ja wiem, że to była intuicja, bo czułam to i intuicja czasami prowadzi właśnie do leczenia, czyli do czegoś, co jest nieprzyjemne, po to, żeby z tej perspektywy bottom up, czyli z dołu do góry, Wejść najpierw to, co jest dla nas nieprzyjemne, trudne, ciężkie i tak dalej, po to, żeby się wznieść do góry, odbić od dna i wznieść się na te wysokie wibracje. Ale pamiętajcie, nie trzeba wszystkich przekonań i wszystkich emocji przerobić, żeby przyciągnąć partnera lub żeby działo się tak, jak chcemy. Bo to też jest pułapka naszego umysłu, że teraz myślimy sobie, Boże, to ja nigdy tego nie przepracuję. Tak nie jest, bo jeżeli coś jest zgodne z tobą i z twoim planem duszy, to to się stanie. Ale wiadomo, praca z przekonaniami pomaga, bo te opory wewnętrzne, jak są zniwelowane, to wszystko płynie gładko, rzeczy się synchronicznie manifestują. I naprawdę ja mam mnóstwo historii manifestacji, może to zostawię Wam już na kolejny odcinek podcastu, w których rzeczy się stały po prostu niespodziewanie, dokładnie tak jak chciałam. I no to jest niesamowite, jak działa świat, gdy nie ma w nas właśnie tego oporu wewnętrznego. Mogę Wam opowiedzieć teraz jedną historyjkę, dosyć śmieszną, ostatnią z manifestacji, gdzie mam AirPodsy, no i do tych AirPodsów jest taki pokrowiec, nie? Dostałam kiedyś od mojego ojczyma pokrowiec na AirPodsy, on był cały niebieski, ale zgubiłam od tego górę. No i tak z 5 dni temu, czy tam 7, pomyślałam sobie, kurczę, fajnie by było mieć tą górę pokrowca. Jakby dobrze by było, żeby ta górna część też się nie niszczyła, tak jak ta dolna jest, wiecie, zasłonięta, to fajnie, żeby te AirPodsy się nie niszczyły, żeby górna część miała też pokrowiec. No i jak byłam ostatnio na lotnisku, jak leciałam z Malagi na Majorkę, to normalnie znalazłam, słuchajcie, tą górną część pokrowca. I dla tych, co oglądają na YouTubie, możecie zobaczyć, jak teraz mój pokrowiec wygląda, ale po prostu to jest tak niesamowite. Czy tam na TikToku lub tam Instagramie też oczywiście, bo znalazłam górę od pokrowca i nie sprecyzowałam, jaka ona ma być, więc znalazłam taką i teraz mój pokrowiec wygląda dokładnie tak. I to się właśnie dzieje, co się stało w ciągu 2 czy 3 dni od momentu, kiedy o tym pomyślałam. I to się dzieje, gdy nie ma w nas oporu wewnętrznego. Bo ja nie miałam oporu do tego, czy ja znajdę ten pokrowiec, czy ja nie znajdę, a może nigdy nie znajdę, a może nie zasługuję na niego, albo coś takiego. Dlatego zmanifestowało się praktycznie natychmiastowo, instant, bo żadnego oporu we mnie nie było, tylko pragnienie wysłane do wszechświata, puszczone bez przywiązania i bęk, zmanifestowało się dosłownie w kilka dni, więc śmieszna ta historia, ale no, historia w manifestacji to mogę cały odcinek, pewnie półgodzinny lub godzinny nagrać, bo mam tego dużo, spiszę sobie kiedyś to i Wam opowiem. A tymczasem to zapamiętajcie właśnie tą najważniejszą moją wiadomość z dzisiaj, czyli po prostu zamiast pytać się, dlaczego manifestacja nie działa i mieć jakieś wyrzuty do wszechświata, że coś się nie dzieje i tak dalej, to żeby zobaczyć, co we mnie sprawia, że to się nie dzieje, jaki ja mam opór. Bo manifestacja jest skutkiem przebudzenia do większej świadomości nas a nie po prostu czymś, co my musimy jakkolwiek cisnąć, czy się tym stresować, czy w ogóle nie wiadomo co robić. Dlatego jeżeli ktoś z tym gdzieś tam ma dalej wyzwanie, to zapraszam na mój program Proces Przebudzenia lub na sesję 1 na 1, bo możemy to ogarnąć razem, nie musicie być w tym sami. Ja Wam pomogę i połączyć się z Waszą wyższą jaźnią i też przepracować to, co siedzi w podświadomości, te wszystkie blokady, o których nawet teraz możecie nie wiedzieć, bo na tym polega podświadomość, że my nie wiemy, czego nie wiemy. Także zapraszam serdecznie do kontaktu i dziękuję Wam bardzo, że jesteście dzisiaj ze mną. I pamiętajcie, że to, czego my pragniemy z poziomu ego, z poziomu umysłu, to nie jest zawsze to, czego pragnie dla nas nasza dusza, więc ufajmy temu, ufajmy procesowi manifestacji, że wszystko się dzieje tak dokładnie, jak ma być i tylko trzymajmy te pragnienia w serduszku, bez przywiązania do rezultatu i zobaczmy, jak magia się dzieje, bo naprawdę, mówię Wam, mam tyle magicznych historii, które Wam jeszcze opowiem na kolejnym podcaście, że no bania mała, także ufajmy temu, ufajmy życiu i ufajmy sobie, że wyższa nasza jaźń, wyższe nasze ja, to jesteśmy nadal my, prowadzi nas dokładnie tam, gdzie mamy być, dokładnie w tym czasie, gdzie mamy być. Także dziękuję Wam bardzo, kocham Was i do usłyszenia na kolejnym odcinku podcastu.